Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu ogólnym, miesięcznym na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane skorpiony, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart, moi kochani. Po lewej stronie przekaz główny, czyli to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu sierpniu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pojawia jakaś odrębna kwestia, odrębna sprawa, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Skorpion w sierpniu. Skorpion w sierpniu. Skorpion w sierpniu. Zaczynamy sobie, moi kochani, od Asa Pentakli, więc bardzo pozytywnie, trochę bardziej e, w kwestiach zawodowych. O, cesarzowa. I jeszcze jedna energia. Umiarkowanie. W tle dziewiątka pentakli, dziesiątka pentakli. Ile my, wy macie tutaj, moi kochani, pentakli i królowa kielichów.
Ale bardzo pozytywne jest to czytanie. I prawa, i lewa. Um, tutaj pokazują, że to będzie bardzo dobry miesiąc. Chyba najlepsze do tej pory czytanie, jakie robiłem. Jesteście szóstym bodajże znakiem. Um, Rada tak naprawdę jest taka najbardziej um, zastanawiająca, ale będziemy sobie o, czym, o tym mówić na końcu, o czym mówi ósemka mieczy, dlaczego ona się tutaj pojawiła. Od początku. As Pentakli, cesarzowa i karta umiarkowania. Wiecie co? Tak jak popatrzyłem tutaj na cesarzową, bardzo mocno ona mi rezonuje z tą dziewiątką pentakli, którą mamy w tle. Pod pewnymi względami <clears throat> to mówi o pewnym podejściu wobec samego siebie, ale to od początku. As Pentakli, moi kochani, to jest karta propozycji, możliwości. Zarówno może to być y, propozycja y, zawodowa, materialna, bo przede wszystkim z tym się kojarzą pentakle, tak? Jakby to jest pierwsza myśl, pierwsze wrażenie. Natomiast y, As Pentakli, moi kochani, też może mówić o propozycji związanej na przykład z relacją, związanej z poznawaniem y, kogoś. Y, Obok, moi kochani, mamy kartę cesarzowej. Jest to karta zadowolenia z siebie. Jest to karta dumy z samego siebie. Jest to karta, moi kochani, zobaczenia swojego potencjału, swoich mocnych, ale też oczywiście słabych stron. Jest to karta, moi kochani, także, także bardzo dużej samodzielności, niezależności, ale też, moi kochani, no, jeżeli ktoś się czuje jak cesarzowa, no to wiadomo, tutaj karty pokazują, tym bardziej, że to się może wiązać z jakąś propozycją w tym miesiącu. Poczucie się wyjątkowo, poczucie stania na piedestale swojego życia. Ostatnia energia natomiast jest to karta umiarkowania. Jest to, moi kochani, karta dużej cierpliwości i także łączenia ze sobą bardzo często takich nieoczywistych kwestii. Karty tutaj mogą po pierwsze pokazywać, w tym miesiącu możecie dostać fajną propozycję zawodową, może być też możliwość ku temu, żeby i pomysł na to, żeby się zacząć robić coś na własny rachunek. Karty też mogą mówić o tym, że możecie w tym miesiącu dostać propozycję, um, propozycję pracy, w której będziecie mieli więcej do powiedzenia i będziecie bardziej niezależni niż do tej pory, tak? No bo tutaj propozycja, tutaj niezależność. Cesarzowa bardzo często mówi o niezależności. Natomiast ostatnia energia, tutaj karty mogłyby mówić o tym, że będziecie myśleli o tym na spokojnie, o tych możliwościach. Nie będziecie chcieli niczego robić od razu, pod wpływem chwili, pod wpływem emocji. Będziecie chcieli tutaj w karcie, <clears throat> w karcie umiarkowania um, poczuć się pewnie, zanim jakąkolwiek decyzję podejmiecie. Najpierw musicie się w czymś utwierdzić. Um, natomiast karty też, moi kochani, mogą mówić o tym, i to się bardzo mocno tutaj pokazuje, bo jest Królowa Kielichów, wasza w ogóle energia tak na marginesie. I dziewiątka Pentakli. Karty mogą tutaj wskazywać także, że w tym miesiącu albo do, jeżeli jesteście w relacji, to partner może coś wam zaproponować, dzięki czemu poczujecie się wyjątkowo i dzięki czemu partner zyska w waszych oczach, tak? Ale wy też poczujecie, że jesteście kimś wyjątkowym dla partnera. I karty też mogą tutaj, w karta umiarkowania w tym przypadku może mówić o tym, że długo na to czekaliście, bo to karta cierpliwości. Natomiast jeżeli chodzi o drugie znaczenie, karty też mogą tutaj wskazywać na to, bo to się bardzo mocno tutaj zarysowuje. Jeżeli jesteście mm, singlami, singielkami, tak, to karty mogą tutaj po prostu pokazywać, chociaż tutaj jest przede wszystkim energia kobieca. To trzeba też powiedzieć głośno. Tu jest kobieta, tu jest kobieta, tu też jest pokazane w energii kobiecej. Ehm, więc karty mogą tutaj pokazywać także to, że możecie w tym miesiącu y, kogoś poznać albo randkować w tym miesiącu, tak? Bo popatrzcie, tu jest karta kobiety odstrojonej i tu też. A królowa kielichów to też jest kobieta bardzo taka e, sensualna, tak? Bardzo taka e, emocjonalnie też e, ciekawa. Jeżeli chodzi o tło, jeszcze jedna rzecz, o której chcę tutaj powiedzieć. Karty, karta cesarzowej bardzo często mówi o matce, o byciu matką albo o matce w sensie o, o matce waszej, tak? Karty mogą tutaj pokazywać to, że może ze strony albo dziecka, albo waszej mamy tutaj przyjść jakaś propozycja. Może ta osoba także was o coś poprosić, ale to będzie raczej coś pozytywnego na zasadzie, nie wiem, jeżeli macie odchowane dziecko, to dziecko was zaprosi do siebie, ale, albo dziecko was zabierze na jakąś wycieczkę, wyprawę, żebyście tutaj razem spędzili czas. E, karty też mogą tutaj pokazywać właśnie, jeżeli chodzi o mamę, to na przykład, że ona was poprosi o to, żebyście tu w jakiś sposób e, jej pomogli, ale coś będzie miała też najprawdopodobniej do zaoferowania e, wam e, e, w zamian, tak, no bo As Pentakli to trochę się kojarzy z biznesem, z interesem, tak mówiąc wprost. Natomiast karta, karta tego umiarkowania, czyli tej cierpliwości, karty też mogą pokazywać, że wy w tym miesiącu, jeżeli macie, jeżeli macie dzieci takie, którymi jeszcze się opiekujecie, karty tutaj mogą pokazywać, że będziecie potrzebowali do tych dzieci cierpliwości. No jest to miesiąc wakacyjny dla większości z was oczywiście. To jest też miesiąc, w którym, w którym z tymi dziećmi spędzacie więcej czasu. Natomiast karty tutaj mogą pokazywać, że raz będziecie potrzebowali trochę tej cierpliwości do tych dzieci, ale też karty mogą mówić o tym, że będzie jakaś możliwość do tego, żeby coś fajnego w tym miesiącu z tymi dziećmi zrobić. Tak, czyli na przykład, nie wiem, gdzieś wyjechać, spędzić jakoś fajnie czas. E, tutaj sprzyjające okoliczności ku temu. I karty też mogą w pewien sposób e, podpowiadać, żeby być kreatywnym, a e, dzieci też pozytywnie na to zareagują. Jeżeli chodzi o tło, Kolejna karta, która poniekąd kojarzy się z matką, czyli Królowa Kielichów. Dziesiątka pentakli, dziewiątka pentakli. Od początku. Dziewiątka pentakli, moi kochani, to jest karta inwestowania w siebie. Zauważenie swojego potencjału, inwestowania zarówno w swoje takie umiejętności zawodowe, jak i również inwestowania w swój komfort życia, albo też w swój, w swoje dobre samopoczucie lub też swój wygląd, tak? Czyli bardzo często to też są zakupy związane z garderobą, zmiana czegoś w swoim wyglądzie, ale to, moi kochani, ja mam wrażenie, że to się nie dzieje tutaj przez przypadek. Tutaj jest jakieś drugie dno, dlaczego wy tutaj postanowicie odświeżyć tą swoją garderobę albo postanawiacie coś zmienić w swoim wyglądzie. Albo tak jak mówię, chcecie zadziałać tutaj na partnera i najprawdopodobniej to się wam uda, tak? Dlatego, że mamy tutaj propozycję, przy, dzięki której czujecie się tutaj jak cesarzowa. Albo też karty mogą mówić o tym, że jeżeli jesteście sami, no to po prostu to się będzie wiązało z poznawaniem kogoś, bo mówię, dziewiątka pentakli, karta inwestowania w siebie, dziesiątka pentakli jest to karta wzbogacenia dobrych y, okoliczności materialnych, dodatkowych środków materialnych. Karty też mogą po prostu pokazywać, że w tym miesiącu możecie mieć jakieś dodatkowe środki materialne. Czy to będzie jakiś dodatek w pracy, premia, czy to będzie po prostu jakoś zagospodarujecie sobie pieniądze, że, że do, dojdziecie do wniosku, że macie więcej niż na przykład wcześniej liczyliście albo sobie coś odłożyliście. I karty tutaj mogą właśnie pokazywać na to, że postanowicie coś zrobić dla siebie. Zresztą sierpień, okres wakacyjny, też nastrajający pozytywnie um, i, i taki, w którym my się bardziej, jakby mam wrażenie, że też więcej nam się chce, e, bardziej wychodzimy do ludzi, no bo jest ciepło, wiadomo. E, natomiast e, ta karta, moi kochani, też bardzo często mówi o kwestiach związanych z rodziną i ze stabilizacją. Karty także, moi kochani, mogą mówić o tym, że wy w tym miesiącu możecie chcieć coś kupić do domu, co też w pewien sposób polepszy wasz standard życia, albo coś na przykład wymienić, albo, nie wiem, przearanżować sobie jakiś pokój, albo coś sobie wymienić właśnie w domu, po to, żeby mieć takie poczucie, że zrobiliście coś też dla siebie, tak, dla polepszenia tej swojej jakości życia. Dziś, natomiast Królowa Kielichów, moi kochani, jest to karta kobiety takiej z jednej strony bardzo często emocjonalnej, doświadczonej życiem, w ogóle wasza energia oprócz was oczywiście ryb i raka. Natomiast ta kobieta też ma w sobie jedną taką fajną cechę. Ona bardzo często jest bardzo taka wdzięczna za wszystko, co w swoim życiu ma. Potrafi docenić zarówno to, co sama sobie podaruje, jak i co dostaje od innych osób. I też, moi kochani, ta Królowa y, Kielichów bardzo często, tak jak wcześniej już powiedziałem, jeżeli to jest energia z zewnątrz, to może mówić o mm, mamie, cioci, siostrze, przyjaciółce. Tak, karty tutaj mogą pokazywać też jeszcze jedną rzecz, że wy w tym miesiącu możecie tutaj na przykład dostać zaproszenie na jakąś imprezę rodzinną i to może też tam się wystroicie, tak? Bo tak jak mówię, w dziewiątce pentakli zawsze, praktycznie we wszystkich mam trochę tych talii i zawsze jak widzę tą kartę, to jest kobieta tutaj bardzo ładnie ubrana, tak, taka odstrojona. Także zadowolona z siebie i także robiąca, bardzo często pokazująca, że ktoś robi po prostu na tej karcie coś dla siebie, inwestuje w siebie, tak, czuje się dobrze z samym sobą. Może to nie jest tak bardzo o uczuciach i inwestowaniu w siebie emocjonalnym, jak na przykład dziewiątka kielichów, która jest kartą zadowolonego życia singla, natomiast tu są bardziej inwestycje w siebie i w swoje dobre samopoczucie, bardziej się to wiąże właśnie z kwestiami materia- materialnymi, tak. Nie jest o uczuciach, bardziej o, ma- o kwestiach materialnych, o inwestowaniu po prostu w siebie. Jeżeli chodzi natomiast o kartę Radę, ósemka mieczy. Ósemka mieczy, moi kochani, jest kartą takiego trochę zafiksowania na swoich problemach, trochę takiego martwienia się, braku znalezień. Ja to nazywam, <clears throat> moi kochani, kartą klatki własnych myśli, czyli postrzeganiu swojego życia dużo bardziej negatywnie niż widzą to inni, niż jest faktycznie. Bardzo często to też jest, moi kochani, taka e, karta fiksacji na swoich problemach, na jakichś zagadnieniach trudnych dla nas. Jako rada tak naprawdę dla Was na ten miesiąc jest zobaczyć swoje możliwości, zobaczyć yy, swoją sytuację dużo pozytywniej, bo to też jest w pewien sposób yy, rada, która pokazuje właśnie to, że jeżeli to zrobicie, zobaczycie, jak dużo macie możliwości w swoim życiu, jak dużo potencjału, jak wiele też, moi kochani, zrobiliście do tej pory. Bo tak jak y, już wcześniej, um, wydaje mi się, że u któregoś znaku to już było, natomiast karty tutaj mogą właśnie pokazywać to, że my na co dzień zbyt mało doceniamy siebie, swoją drogę, to ile zrobiliśmy w swoim życiu, tak? Bardzo często też y, mam wrażenie, zresztą też po sobie, że przechodzimy przez rzeczy, które później stwierdzamy, że drugi raz byśmy nie dali rady czegoś ogarnąć, tak? Że drugi raz byśmy tej drogi nie byli w stanie przebyć. Podejmowalibyśmy inne decyzje, żeby pewne rzeczy się w naszym życiu niefajne nie działy, niefajne właśnie nie działy. Natomiast tutaj karty mogą pokazywać to, że um, w tym miesiącu będą działy się bardzo pozytywne rzeczy w waszym życiu. Ale pewnym zadaniem dla was, moje kochane skorpiony, jest życzliwiej popatrzeć na samego siebie. Życzliwiej popatrzeć na swoje życie. Może w waszym życiu, bo jest ta dziesiątka mieczy, przepraszam, ósemka mieczy, jest jakiś problem, który bardzo mocno skupia waszą uwagę. Ja tego nie neguję. Wszyscy mamy swoje problemy, nosimy własne krzyże, mamy swoje, swoje zmartwienia. Ale moi kochani, trzeba też... Ja, ja uważam tak, pewne na przykład na podstawie tego, co do nas dochodzi, jakieś, jakie informacje. Bardzo często, na przykład jeżeli chodzi o słowa innych osób, bardzo ważne jest, jak my to odbieramy, jak mocno to bierzemy do siebie.
Tak, więc tutaj karty mogą pokazywać to, żebyście mniej e, skupiali się na rzeczach negatywnych, na własnych problemach, na własnych stresach. One były, są i będą, ale czy tylko i wyłącznie nasze problemy mają nam przysłonić wszystko, co się w naszym życiu dzieje? No nie powinno tak być. I karty tutaj jednoznacznie pokazują, ja wam muszę powiedzieć, tak jak wcześniej już powiedziałem, do tej pory wasz, yy, wasze czytanie jest najlepszym ze wszystkich, yy, które wcześniej robiłem. Tak, wy jesteście szóstym znakiem zodiaku. Połowę, połowę czytań już za, mam, za, yy, mam za sobą, tak, w tym miesiącu. I tutaj tak naprawdę poza kartą rady nie ma złej energii. Oczywiście, gdybym miał się tu na przykład tej królowej już czepić, to, to bardzo często też jest kobieta, która jest zbyt ufna w stosunku do innych osób. Natomiast tutaj na szczęście nie widać żadnych zagrożeń z tym związanych. Nie ma wieży, nie ma siódemki mieczy, tak, nie ma dziesiątki mieczy, nie ma takich trójki mieczy, trójki kielichów, nie ma kart, które by ostrzegały, że jest ku temu jakikolwiek problem, tak? Natomiast tutaj karty mogą pokazywać też, możecie odczuwać bardzo mocno bliskość osób yy, dla was ważnych, tak? Karty mogą tutaj pokazywać, że tak jak wcześniej już powiedziałem, możecie dostać zaproszenie, raczej to będzie zaproszenie od jakiejś kobiety yy, i na jakieś świętowanie. Karty też mogą, moi kochani, pokazywać, nie wiem, czy ktoś was zaprosi, bo coś w swoim otoczeniu zmieni, nie wiem, jakaś parapetówka, czy też, czy też jakiś remont. Karty mogą tutaj pokazywać, że po prostu ktoś będzie chciał świętować, cieszyć się tymi okolicznościami, tymi pozytywnymi zmianami wraz z wami. I to, co mi się tutaj podoba, mimo wszystko, mimo tej rady, tak, która jest tak naprawdę naj, najbardziej negatywną tutaj energią, karty pokazują, że wy o siebie w tym miesiącu będziecie troszczyć, będziecie dbać, będziecie tutaj pilnować, żeby wam niczego nie zabrakło. No i co ważne, zrobicie coś dla siebie. I to, to, i to będzie się, moi kochani, inwestycja w siebie będzie się wiązała ze środkami materialnymi. Ale karty też pokazują, że będziecie mieli ku temu możliwości, bo będziecie mieli fundusze, tak? Jeżeli nie mamy pieniążków, no to wiadomo, nie kupimy sobie nic, nie zrobimy dla siebie. To jest takie, taki bardzo ważny fakt, tak? Tak jak się bardzo często mówi, pieniądze szczęścia nie dają, ale bez nich nie da się żyć. Bez nich bardzo, bardzo wielu rzeczy nie możemy zrealizować. No i tutaj karty właśnie pokazują, że też w tym miesiącu będziecie mogli coś zrobić dla siebie, bo będziecie mieli ku temu fundusze, bo tak jak mówię, to jest inwestowanie w siebie, a to, ta y, dziesiątka pentakli jest właśnie kartą tego, że mamy, tak, że finansowo układa się dobrze. No i ta królowa tutaj kielichów mówi o takiej wdzięczności, radości z tego i przede wszystkim, tak jak powiedziałem, cieszeniu się, docenieniu tem, tego, że w swoim życiu nie jesteśmy sami, że są osoby, z którymi możemy się cieszyć, możemy się smucić, możemy opowiedzieć o swojej sytuacji. Tym bardziej, że bardzo często właśnie skorpiony to jest znak taki ekspresyjny, tak? Mi się w ogóle bardzo mocno skorpion kojarzy. Z jednej strony jest to trygon wody, tak jak rak i ryby, ale różny bardzo od tych dwóch znaków, bo Co prawda jest to znak bardzo wrażliwy, bardzo emocjonalny, przez to bywa pamiętliwy, tak? Jakby nie jest mściwy, ale bywa pamiętliwy, ale ma w sobie też bardzo taki ognisty charakter, tak? Taki temperament, jest taki, no, tak jak połączenie wody i ognia, chociaż to jest nieoczywiste połączenie. Trochę mi się to połączenie też bardzo często zresztą jest pokazane w karcie umiarkowania, tak? Połączenie, żonglowanie wody i ognia. E, natomiast tak jak mówię, karty też bardzo mocno tutaj wskazują, że propozycje, nowe możliwości materialne się tutaj pokazują i wasze zadowolenie z tego, tak? Bo to, że wy tutaj się czujecie w jakiejś sytuacji jako, jak cesarzowa, zostajecie docenieni, to też, moi kochani, tak jak wcześniej już powiedziałem, pewne docenienie może się po prostu wiązać z waszymi wcześniejszymi, albo propozycja może się wiązać z waszymi wcześniejszymi działaniami. Natomiast jako umiarkowanie, karta umiarkowania tutaj, karty tutaj mogą pokazywać albo waszą nieufność co do czegoś i chęć, potrzebę zastanowienia się, albo też, tak jak wcześniej już powiedziałem, jeżeli chodzi o kwestie związane, jeszcze jedna rzecz, może być tutaj cier- potrzeba cierpliwości do dzieci, ale też może być potrzeba cierpliwości do mamy, bo jeżeli cesarzowa jest e, energią z zewnątrz, to może być potrzeba cierpliwości właśnie do, do swojej mamy. Tak? Natomiast karty też mogą tutaj pokazywać, <clears throat> tak jak wcześniej już powiedziałem, że wy w tym miesiącu ze względu na na przykład opiekę nad dziećmi, no, postanowicie coś fajnego wymyślić i zaproponować swoim dzieciom i to też będzie strzał w dziesiątkę. No i przede wszystkim to, co się bardzo mocno tutaj zarysowuje, um, karty mogą tutaj pokazywać, że też poczucie się wasze jako cesarzowa może wynikać z jakiejś propozycji i to może też, tak jak wcześniej już powiedziałem, dziewiątka pentakli w tej sytuacji może pokazywać to, że wy się odstroicie, bo będziecie mieli ku temu okazję. Na przykład właśnie, tak jak wcześniej już powiedziałem, randkę, ciekawe spotkanie, randkę czy to z nową osobą, czy jeżeli jesteście w relacji ze swoim partnerem, to też może się wiązać z jakąś waszą rocznicą, tak, poznania, ślubu, um, czy też po prostu jakiegoś wyjątkowego dla was wydarzenia. I to też może być okazja do świętowania. Tak jak wcześniej już powiedziałem, jeszcze jedna rzecz w kontekście ósemki mieczy. Karty tutaj mogą pokazywać, żebyście się nie martwili, że w stosunku co do tej propozycji, tak, bo karty, karta ósemki mieczy też bardzo często mówi o bardzo dużych wątpliwościach, szukaniu czegoś, co jest jakimś takim drobnym druczkiem, tak? Nastawianiu się na to, na to, że też, moi kochani, bardzo często ta karta mówi też o tym, że jeżeli, często mamy zresztą takie podejście, jak się w moim życiu zaczyna dziać lepiej, to zaraz jak w jednym temacie się układa, to w drugim się zepsuje. Tak? Takie spodziewanie się tego, że zaraz się pojawi jakiś problem, który przesłoni to, co w moim życiu dzieje się dobrego.
Tak? Takie podejście. Im teraz jest lepiej, tym później bardziej zaboli, jak coś się popsuje. Moi kochani, ta karta ostrzega przed tym, żebyśmy, moi kochani, na siłę nie układali sobie w głowie najczarniejszych scenariuszy. Moje kochane skorpiony, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie <clears throat> udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.